Hej, szczęść Boże, witajcie. Dawno już nie było Wanteda i przyznam, że yy, myślałem od dwóch dni o tym, czy jeszcze mam o czym powiedzieć. Gdzie można znaleźć Pana Boga, jak Go szukać, czy można yy, jeszcze gdzieś Go znaleźć, czy wam lepiej powiedzieć, może podpowiedzieć, sobie też podpowiedzieć. I przyznam, że to dzisiaj rano dopiero do mnie dotarło. Oglądałem relację z, po, z pogrzebu mamy naszego arcybiskupa Grzegorza i myślałem o pani Marii. Nigdy jej w życiu nie spotkałem i na pogrzebie nie mogłem być osobiście, ale tylko przez internet oglądałem. Specjalnie podkreślam to tylko, bo wielu tak myśli, że tylko, a jednocześnie doświadczyłem tego, że to tylko wystarczy, że często Pan Bóg przychodzi, to może już jakiś truizm jest, ale przez takie małe rzeczy, takie po ludzku nieprzekonujące, nie wiem, czy w tym sensie duchowym mam jakieś wyobrażenia, że coś powinno jakieś być, na przykład, że to powinno być na żywo, że coś tam, coś tam. Pandemia trochę nas tego nauczyła, wiele razy uczestniczyłem w takich uroczystościach, nabożeństwach, pogrzebach, ślubach czy innych uroczystościach rodzinnych, gdzie rodzina nie mogła być z powodu kowida i uczestniczyła tylko właśnie przez internet, online, i że to nie przeszkodziło tym ludziom realnie uczestniczyć w tej uroczystości. I oczywiście, że chcielibyśmy być na żywo, ale no właśnie, nie, nie chcę też się rozgadywać na ten temat, bo to nie o tym ma być ten Wanted, to nie jest kwestia właśnie potrzeb internetu do życia duchowego, tylko chcę wam opowiedzieć o tym, czego sam doświadczyłem i co wydaje mi się też jakąś podpowiedzią dla was, jeżeli tego po prostu już nie wiecie. Ale właśnie jeżeli można gdzieś szukać i znaleźć Boga, to można go znaleźć właśnie na pogrzebie i to na takim pogrzebie, którego byliśmy świadkami. Wy też możecie być świadkami, bo bardzo serdecznie zachęcam was do tego, byście sięgnęli do YouTube'a i obejrzeli tę transmisję. I oczywiście kazanie jak najbardziej, ale nie tylko kazanie, tylko też te wszystkie rzeczy wokół, które się toczą, i przywitanie, i, i podziękowania, i w ogóle modlitwa, cała uroczystość. Bardzo mnie poruszyło. No sama osoba pani Marii bardzo oczywiście też w opowieściach jej syna, naszego arcybiskupa Grzegorza, ale od razu mi się pootwierało mnóstwo takich rzeczywistości, takich światów, które ja znam ze swojego życia, ze, z życia mojej rodziny, najbliższych. Jeżeli jesteście ze mną od dłuższego czasu, to też pamiętacie to, co mówiłem o śmierci mojego taty, o śmierci mojego chrzestnego. Ale też, no właśnie, że to może być ktoś taki, kogo nigdy się nie spotkało tak fizycznie, tak jak ja nie spotkałem pani Marii, a jednocześnie stała się i przez jej syna, ale też w tej całej opowieści kimś bliskim dla mnie, moją siostrą w wierze, kimś, kto jest, no właśnie, bardzo bliski, dzięki Bogu, czy w Bogu, tak można by powiedzieć. I tak dotarło do mnie, że właśnie taki moment, taka chwila, pozwolenie sobie na to, żeby w tym uczestniczyć, żeby w tym być, właśnie z rodziną, w taki czy inny sposób, nawet właśnie taki przez internet, oglądany już po czasie, nawet nie w czasie rzeczywistym, że to może być przyczynek do poznania Pana Boga, do spotkania Go, do odkrycia Go w nowym sensie, w nowy sposób, znalezienia Go też dla siebie, w sobie. To jest taki ważny moment, tak sobie pomyślałem, żeby zdecydować się bywać na pogrzebach. Może to najbardziej chcę wam przekazać. Nie wiem, jak to macie, jak to w waszym życiu jest. Ja przez długi okres mojego życia w ogóle nie chciałem bywać na pogrzebach, bo wydawało mi się, że to nie jest miejsce dla mnie. Ja mam inne tematy, czym innym żyję.
Potem jakoś do mnie dotarło przez bycie w zakonie i jakoś uczestniczenie w pogrzebach choćby braci, co było jakoś naturalne. Potem też jakoś w rodzinie, to, że to jest też jakiś element naszego życia i to ważny element mojego życia. I nie jest miły, nie jest przyjemny, ale jest znaczący i ważny. I że w takim momencie dużo bardziej można spotkać i Pana Boga, i siebie samego też, także innych, których możemy zobaczyć w całkiem innej sytuacji niż je, ich znamy na co dzień, kiedy żyjemy tak dość powierzchownie ze sobą może często, że nagle się ujawniają te rzeczy, które są istotne i można usłyszeć słowa istotne i można zobaczyć istotne gesty. Myślę, że przypomina wam się choćby kilka teraz takich momentów, które były znaczące i których w innych okolicznościach może nawet nie da się zobaczyć. A tu jest na to miejsce, tu jest na to przestrzeń, czas. Właśnie w tym bólu, w żałobie jest na to miejsce i czas. I Bóg tu przychodzi całkiem w nowy sposób, inny. Jakoś do mnie, przyznam, przyszedł, że mi się zachciało być lepszym, że mi się zachciało szukać Boga w nowy sposób, z nową energią, z nową siłą. Tak właśnie. No. Że doświadczyłem nawrócenia. Może takiego właśnie małego, chociaż trudno to mierzyć małego czy wielkiego. Wydaje mi się znaczącego nawrócenia. I tym się dzielę i was chciałbym do tego zachęcić. Chodźcie na pogrzeby. Może nawet warto czasami pójść na pogrzeb kogoś, kogo nie znacie, jakoś się dołączyć, żeby w tym uczestniczyć, w tej modlitwie, w tym przeżywaniu, w, w, w realnym życiu, nie? Blisko śmierci, tego przejścia, które czeka na każdego, każdą z nas. Nie? I nie chcę, żeby to jakoś smutno brzmiało, bo to nie o to chodzi. To też nie był jakiś smutny pogrzeb pani Marii, ale no dotykający, przemieniający, gdzie wiele rzeczy się po prostu prostuje i wyjaśnia. Bardzo chcę Panu Bogu Księdzu arcybiskupowi <laughs> podziękować i wszystkim, którzy się do tego przyczynili, że mogłem choćby przez internet uczestniczyć w tej uroczystości, tak, bo to była dla mnie uroczystość. Mam za to ogromną wdzięczność i modlę się, żeby to ziarno, które zostało we mnie zasiane, żeby ono urosło. I modlę się też za każdego, za każdą z was właśnie o to, żebyście również mogli tego doświadczyć w taki czy inny sposób. Szukajmy Pana Boga tam, gdzie się pozwala znaleźć. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!